W odpowiedzi na wezwanie z Fatimy, którą uważamy, że jest bardzo aktualna w dzisiejszych czasach, e, wyszliśmy z taką ideą, aby modlić się nieustannie przez dwadzieścia cztery godziny różańcem. E, celem tego jest, aby wzbudzić ducha modlitwy, ale też ducha takiego wynagrodzenia właśnie Najświętszej Maryi Panny e, Fatimskiej, która w swoich orędziach bardzo konkretnie prosi o modlitwę różańcową, aby uprosić pokój. Jakby żyjąc w, w tych czasach, w których żyjemy, widzimy, że tego pokoju naprawdę w każdym zakątku świata, a szczególnie w Polsce też brakuje. Dlatego chcemy zrobić taki zryw modlitewny i po prostu zapraszamy też do, do, do wzięcia udziału w tej modlitwie. Można wziąć udział osobiście, e, zapisując się, kontakt jest do Marcina na plakacie lub poprzez e, kanał na YouTubie Być Znakiem.
Różaniec jest modlitwą, z którą mamy do czynienia w zasadzie od dziecka. Ja pamiętam taką, taką chwilę i taki moment, kiedy do nowicjatu, kiedy zaczynałem w ogóle życie zakonne, przyjechał misjonarz z dalekiego Madagaskaru i zapytano go, co go w ogóle podtrzymuje przy życiu takim misjonarskim, bardzo daleko od kraju, w zupełnie innym klimacie, w innej kulturze. On wtedy chwycił za różaniec, podniósł go do góry i mówi to. Ten gest podniesionego różańca pamiętam od tamtej pory i od tamtej chwili i on się powtarza. My czasem widzimy takie gesty właśnie podniesionego różańca. Różaniec, z którym podnosimy się do góry przez Maryję, do Chrystusa, do Boga. Jest to modlitwa, która naprawdę jest taką modlitwą, która potrafi nas podnieść troszeczkę, czyli wznieść do góry, oddalić od tego wszystkiego, co nas zniewala, czyli od pokus, od grzechu, od zła, którego, którym tak bardzo jesteśmy otoczeni. I to jest też ten, ten sens naszego spotkania, żebyśmy również zauważyli tę modlitwę, może bardziej ją pokochali, żebyśmy, żeby odeszło od nas to takie określenie, jak niektórzy mówią, klepanie, bo możemy klepać pacierze, klepiemy różańce, ale tu nie o klepanie chodzi, tylko o to zatrzymanie się i oddanie się w takiej błogości razem z Najświętszą Maryją Panną naszemu Panu. I na to serdecznie zapraszamy. Chcemy jakby zainicjować na nowo, poruszyć serca ku różańcowi.